Cześć, to kolejny odcinek z podobnymi herbami. Zapraszam do oglądania. Herb klubu GKS Agricola Łoniów jest bardzo podobny do logotypu tureckiego klubu Beşiktaş z siedzibą w Stambule. Widzimy tutaj taką samą tarczę oraz czarne i białe pasy. Herb znajdujący się na środku logotypu został zamieniony na reprezentujący gminę Łoniów. Ale również jest to czerwone tło z białymi elementami, więc zmiana nie rzuca się aż tak bardzo na pierwszy rzut oka. Oprócz tego, zamiast na górze skrótu BJK, a na dole daty założenia klubu, czyli 1903 rok, na herbie polskiego zespołu znajduje się jego nazwa Agricola, u dołu nazwa miejscowości oraz data założenia, jaką jest 2003 rok. Wszystko pisane już jednym kolorem. Łoniów to miejscowość w województwie świętokrzyskim. Drużyna uczestniczy w rozgrywkach sandomierskiej klasy A. W jednym z odcinków pokazywałem przykład herbu podobnego do Sportingu Lizbona. Czas na kolejny taki przypadek, czyli Huragan Smolno. Tarcza i jej barwy są praktycznie takie same jak w przypadku klubu ze stolicy Portugalii. Kolory są jedynie trochę jaśniejsze. Napisy podobnie wygięte, różnica jest taka, że Sporting Portugal pisane białym kolorem zostało zastąpione przez żółty napis Huragan Smolno. Na dole znalazło się jeszcze miejsce na datę założenia 2006 rok, a nad herbem nie ma już skrótu SCP. Huragan Smolno to zespół z województwa pomorskiego grający w gdańskiej klasie B. Burza Dębina i Pomezania Malbork. Nietypowy kształt oraz piłka w tle znalazły się w herbie Burzy Dębina. Kolor żółty jest ciemniejszy i zmierzający ku pomarańczowemu, chociaż to też zależy. Jak to bywa w przypadku herbów piłkarskich, istnieją różne wersje kolorystyczne, więc pewnie źródłem była prędzej ta wersja herbu Pomezanii Malbork. Oprócz tego zamiast uściśniętych dłoni widnieje drzewo. W herbie klubu z Malborka powtarza się nazwa miasta. W logotypie Burzy Dębina znajduje się dodatkowe hasło, więc oprócz nazwy i daty założenia klubu jest też tekst „Tradycja zobowiązuje”. Burza Dębina to zespół z województwa dolnośląskiego. W sezonie 2018-2019 klub zajął ostatnie miejsce we wrocławskiej klasie C. Absolwent Domaszewnica. Ten herb jest podobny do logotypu włoskiego klubu Hellas Verona. Taka sama tarcza i pasy oraz miejsce z nazwą klubu. Herb miasta zamieniła piłka, a górny element został usunięty. Absolwent Domaszewnica jest klubem z województwa lubelskiego występującym w bialsko-podlaskiej klasie A. W herbie klubu Blackburn Rovers znajduje się róża, więc kto jak nie drużyna o nazwie Róża Różanki pasuje do tego zestawienia. Niebieskie obramowanie wokół róży zostało zastąpione kolorem czerwonym. Na górze znajduje się tylko mała informacja o dacie założenia. W oryginale na dole logotypu widnieje sentencja po łacinie Arte et Labore. Ten element oczywiście został zastąpiony nazwą klubu. Róża Różanki, czyli województwo lubuskie. W sezonie 2018-2019 klub wygrał rozgrywki klasy A w grupie Gorzów Wielkopolski, więc 2019-2020 będzie to Liga Okręgowa. Udało mi się znaleźć dwa herby nawiązujące do logotypu Bruk-Betu Termaliki Nieciecza. LZS Zryw Wielki Lubień. Widać tu taką samą tarczę, również podzieloną na trzy części. Z tą różnicą, że są to kolory zielony, niebieski i czerwony. Słoń został zastąpiony zielonym okręgiem z wieńcem laurowym i napisem LZS. Podobnie jak w herbie klubu z Niecieczy, na szarfie znajduje się nazwa miejscowości, a wyżej widnieje nazwa klubu. LZS Zryw Wielki Lubień to województwo kujawsko-pomorskie. Zespół gra w bydgoskiej klasie B.
Drugi zespół to Zrzeszeni Niwa. W tym przypadku mamy już jednolite zielone tło. W centralnym miejscu jest piłka, a wokół niej nazwa klubu. Zrzeszeni Niwa to zespół z województwa dolnośląskiego, gra w rozgrywkach klasy B. Dzięki za obejrzenie filmu do końca, niedługo kolejne materiały. Pozdrawiam.